Ja pierdolę, jak mecz. Kurwa. Ajajaj. Kurwa. Pojebały mi się przyciski. Ja pierdolę. Ja pierdolę, ale bym zjebał. Loteria w chuj. Ja pierdolę. Jaki mecz. Chcę wygrać ten mecz.
Serdecznie wszystkich zapraszamy na dzisiejszy mecz.
Czekaj, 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 czekaj.
Dzisiejsze spotkanie skomentują dla Państwa jak zwykle siedząco obok mnie.
Witam w drugim meczu. W, w, znaczy w drugim, w kolejnym meczu, w drugim, w, na tym filmie meczu z, z yy, Ligi Weekendowej. Mam nadzieję, że wygram kolejne spotkanie dzisiaj, ponieważ tak jak we wcześniejszym filmie widzieliście, nie jest źle. Jest wręcz bardzo dobrze. Okej. P, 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 P. Cofnięcie. Rodri do Kane'a. Kane! Ty głąbie. Żeż kurwa. Kurwa, na górze ucieka tam jakiś ciopak. Wow, karny, no chyba raczej, nie? Come on, come on, man. Fuck. <clears throat> W dupę. Przez, przez, przez karny, który zrobiłem. Nie wiem, czy spalony był, czy nie. Gramy, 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 gramy. Uuu, Lucky Fuchs. Ale wydaje mi się, że karny był. Nie karny, tylko spalony. Karny, który zrobił. Spalony to teraz był, kurwa. Ja pierdolę, bramkarz biały. Dawaj, żeż! Fuck, znowu ten jebany przycisk. Kurwa mać. Kur... Nie. Jak ja to zrobiłem, bałem. Związanego z mojej... Jeśli z moją inicjatywą. Tam jest Aguero. Czy Kane? Zabij! Jest! Brawo! Dobra, bo mnie przymuliło, kur... Kane chyba kurwa cię zwolnię. Kilku zawodników. No nie, prosto w bramkarza. Spalony? Nie ma. Jest. Kurwa mać. Ah. trzy jeden przegrywam. Kurde.
No nie. No nie, nie, nie. Dobra, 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 dobra. Nie może, nie może znaleźć yy, miejsca na oddanie strzału. Cały czas szuka, ale mam nadzieję, że go nie znajdzie. Spalony. Pfu, myślę, że bramka, kurwa. Jaki fuks, znaczy fuks, kurwa, no spalony był. Ja pierdolę. Nie. Pierdolony song. Ja pierdolę. Chyba zacznij grać. Kane. Takie podanie Kane'owi. Dobra, gramy, gramy, gramy. Jest. Druga. Jedziemy po następne. Następne. Wow. Kurwa no. Słaby strzał. Nie. Proszę, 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 proszę. Ładuję w prawo. Pokazuję, że w prawo, czyli rzucimy się yy, tutaj. Jebany, nie. Podkręcimy tempo na ofensywkę. Dłużej się zastanawiaj, kurwa. Dłużej się zastanawiaj. Lej, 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 lej. <clears throat> Spalony. Przepraszam, że tak nic nie mówię, ale skupiłem się i, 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 i gol był, jest. I po prostu zamarłem. No ale widzicie, odgryzam się. Jest godzina piętnaście już meczu za nami. Mamy to. Okej, no dawaj. Brawo. Ja pierdolę. Nie! pięć, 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 pięć.
Krok, ale pokazali wielką wolę walki i kto wie, może nie jest to ich ostatnie słowo w tym meczu.
Masakra. Przegrywałem pięć dwa. Oczywiście, że nie. Zacząłem, zacząłem narzekać na, na Kane'a i ten gościu tak od tego momentu, jak na niego zacząłem gadać, to, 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 to gadać w sensie negatywnie o nim, zaczął grać lepiej, kurwa, ale... Brawo.
Będziemy mieli rzut karny.
Jaki karny? Kurde, karny. Nie, osiemdziesiąta trzecia minuta. Znowu celuję w prawo. W środek. Pff, tak wywalczone, odrobione straty. I co?
Aguero, piłka u Kane'a, to może być wyrównanie.
Jest brameczka, proszę państwa. sześć sześć. sześć sześć. Oko za oko. Cios za cios, cios za cios. Aj. Aj, aj, aj. Uwaga, przeciwnik atakuje. Dobrze. Piękne podanie do Zachy. Wow. Ja pierdolę. Jaki mecz. osiemnaście strzałów z naszej strony. trzynaście celnych. Chcę wygrać ten mecz. O wygraną. O wygraną. Po wygraną. Dobrze. Kurwa mać. Dawaj, dawaj. K. Nie temu. Brawo. Aj, aj, aj. No i nie. <laughs> Myślę, że karty. Kurwa, ale tam weszłem sromotnie. Nie, ale pojebały mi się przyciski. Ja... Czemu nie leciałeś ty? Kryj Mbappé, Mbappé. Dobrze. Kurwa, bramka, bramka, musi być bramka. Mamy przewagę. Nie. Jedziemy, Kane. Kane, fuck. Jezus, piękna akcja. Dobra, brawo. Nasza piłka. O, wyjebałem, zjebałem. Zjebałem. Druga dogrywka. Bez bramek? Nie, on mi trafił bramkę, ja pierdolę. piętnaście minut na trafienie bramki. I teraz kontra, panowie, i ogień. Dawaj, dawaj, dawaj.
Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja. Doskonale przerwał tę akcję już po strachu.
Jest! Umęczone, ale jest, jest. siedem siedem, co za wynik. Piłkę Aguero dostaje piękną... Rozpaczona mina jak chuj. Kurwa. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Co to było? Ja pierdolę, ale bym zjebał. Nie! Nie, zasram się zaraz, kurwa. Nie mogę. Karne, będą karne, kurwa. Loteria w chuj. Chyba że nie będą? O się wkurwie. Jeszcze karner ma. Bramkarz, bramkarz, bramkarz. Wypierdalać żeś stąd. Jaki wolny? No jeszcze wolnie. Wypierdolić to.
O, dobrze przeczytał to obrońca.
Ja pierdolę, spalony na szczęście. Nie, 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 ja, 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 ja. Ja, ja. Karne. Jest, nie trafił. Jezu. A. Brawo. Jest! Wygraliśmy mecz. <laughs> Cieszę się bardzo, nie, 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 niesamowicie się cieszę i, i ten mecz był, ja pierdolę, siedem siedem, jeszcze karne. Masakryczny po prostu. Dziękuję za oglądanie. W tym odcinku zapraszam na kolejny, który będzie nie wiem kiedy. <laughs> Może jutro, może za rok, może nigdy. Yo. Ja pierdolę, jak mecz.